No przede wszystkim cieszymy się z tego, że już po raz kolejny możemy obchodzić te urodziny, że odwiedza nas liczna rzesza osób. Napawa nas to naprawdę dumą. Oczywiście nie wpadamy w samozachwyt, nie ma ach, och, ponieważ no zawsze jest coś do zrobienia, zawsze chcemy coś poprawić, jesteśmy nastawieni na różne uwagi. Nie brakuje też malkontentów takich, którzy coś tam będą narzekać, aczkolwiek tak jak mówię, rozwijamy się, fajnie istniejemy, mamy dużo ludzi, z tego się bardzo cieszymy, a dzisiaj się cieszymy z tego, że możemy przywitać mnóstwo dzieciaczków, które przyszły się tutaj pobawić, mnóstwo osób dorosłych. Ludzie mogą skorzystać wewnątrz, w środku holu basenowego z intranurkowego, które prowadzą doświadczeni płetwonurkowie. Można też na zewnątrz posłuchać zespołu radomszańskiego Musical Souls, który za niedługo wystąpi przed naszą publicznością. Możemy też usłyszeć znaną wokalistkę z programu The Voice Kids, Kornelię Woźniak. Samo wejście już na nasz basen dzisiaj jest na preferencyjnych warunkach, 6 zł za 2 godziny wejścia, więc to naprawdę bardzo fajna, atrakcyjna cena i coś, co może skusić jeszcze te osoby, które do tej pory naszego obiektu nie odwiedziły. Tak jak wspomniałem wcześniej, napawa nas to dumą, że nasze miasto ma taki wspaniały obiekt i tak jak mówię, my cały czas się będziemy rozwijać, cały czas będziemy do tego dążyć i mieć uwagę na różne aspekty, na różne rzeczy, które słyszymy od ludzi, po to, żeby po prostu ten obiekt był coraz lepszy, żeby ludzie się w nim czuli i przyjaźnie, i bezpiecznie, i bardzo dobrze, żeby tutaj było takie dopełnienie relaksu po pracy, po treningach, tak jak sportowcy mają, żeby też można było skorzystać tutaj z aktywności takiej fizycznej, sportowej.
Nurkowanie jest przeznaczone praktycznie dla wszystkich ludzi. Żeby zacząć jakikolwiek kurs albo nurkowanie, trzeba mieć ukończone minimum 8 lat. Nie mówi się o końcowej granicy wieku, więc to jest nurkowanie dla każdego, tak? Naprawdę. Ośmioletnie dzieci mogą zacząć już na basenie, tak jak każdy. My przeprowadzamy nurkowania intro, które odbywają się na zaproszenie oczywiście tutaj całego kompleksu. Odbywają się bezpłatnie, tak? Tak jak co roku, już trzeci raz z rzędu. Nurkowanie polega na tym, że jeden instruktor prowadzi osobę pod wodą, drugi instruktor ją ubiera, tłumaczy, co ma robić, jak to nurkowanie będzie wyglądało, żeby to było bezpiecznie. Oczywiście wszystkie zgody są podpisane zgodnie z prawem.
I po prostu zaczynamy i mamy pełne ręce roboty ze względu na to, że zainteresowanie tym obiektem jest dosyć duże. Nie trzeba umieć pływać, żeby umieć nurkować. Oczywiście znam osoby, które nie potrafiły pływać i pokonały przez nurkowanie swój strach do wody i potem poszły na lekcje pływania, więc to nie jest takie bardzo duże ograniczenie.
A kto? Głośniej to musicie krzyknąć. A kto niech żyje?